Siemka i hejka, z tej strony Mammoth pięć dziewięć pięć, a to jest <clears throat> kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic dwa. Jak słyszycie, może jeszcze y, mam taką małą chrypkę, ponieważ niestety znowu byłem chory, no coś w tym roku, y, no to zdrówko mi nie dopisuje. Już drugi raz w okresie no tym jesienno-zimowym normalnie coś mnie złapało. No ale teraz trochę mi się poprawiło, no i można w sumie, mm, postanowiłem coś nagrać. Yy, jakąś kolejną, taką większą porcję materiału dla was. Yy, no i dzisiaj, no cóż, opuścimy pewnie miasto, ale jeszcze najpierw zanim to zrobimy, chciałbym właśnie załatwić sobie tego gościa, yy, który, tu, znaczy tego strażnika, który siedzi w tym budynku na wprost. Dlatego użyję chyba sobie czarów, bo będzie dla mnie to wygodne. Yy, I, no i zobaczymy, a potem pewnie gdzieś wyruszymy. No to tak, może... O, tak spokojnie się nim zajmiemy. O, ho, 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 zauważył mnie. No w sumie nic dziwnego, ale... Ale ch-, nie chciałbym z nim iść na solo, ponieważ on troszkę lepiej umie walczyć.
Tak! Uciekaj najszybciej jak potrafisz!
Więc lepiej jak zabijemy go po prostu z magii, bo to będzie, y, dla nas jak najbardziej korzystne, tak? <clears throat> Ojej, jeszcze troszkę mam tą chrypkę. No, czekajcie, może zmienię trochę rozdzielczość. Wiecie co, postanowiłem, że jednak yy, troszkę może zmniejszymy. O tak, właśnie do tego poziomu. Powinno być. No, no, no. Może będzie fajniej. I może przez to y, gra będzie troszkę y, no, mniej ważyć, tak? Bo zauważyłem, że no znaczy w tej rozdzielczości Gothic troszkę zajmuje dwójka. Albo, albo wcześniej też tyle zajmowało, ale tego nie zauważyłem. Czekajcie, napiję się chwileczkę. No, dokładnie. Przygotowałem sobie kakałko i jest bardzo smaczne. <laughs> Mm, no takie, jesie-, takie zimowe dni ponure to naprawdę jest to <clears throat> świetna rzecz. O, no i co? Dwie kulki, no i strasznie zginął, no. Czyli taki dosyć prosty sposób. I on miał szeroki miecz oraz klucz do magazynu, który jest dosyć ważny, ponieważ y, będzie nam potrzebny chyba do tego kuferka, a w nim jest paczka ziela, która y, będzie nam potrzebna do wykonania pewnego questa, który no już niedługo będziemy mm, mogli zrobić, tylko musimy mm, udać się na farmę Onara, ale to za chwilkę. A w tej skrzyni jeszcze było pięć mikstur leczniczych, no, czyli taki magazynek. No zawsze coś tutaj można znaleźć.
Będę tak sobie trochę, troszkę częściej popijał tutaj, <clears throat> żeby to gardełko mi jakoś się nie dawało pewne znaki. Tak się tutaj rozglądam po tych skrzyniach, ale raczej tutaj już nic nie znajdziemy. No i dobrze, no to chyba na razie tyle w mieście. Yy, Potem jeszcze tutaj wrócimy do wykonania, do wykonywania questów właśnie tutaj w tym, yy, w części portowej miasta. No i pogadajmy z Laresem.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
No siema Lares. O, dokładnie.
Hej, Lares, ty stary draniu. Jak się tu dostałeś?
O.
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami.
Zawsze to powtarzałam.
Pamiętasz Lee, prawda?
No jasne.
Przecież okropnie.
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Nie wiem, czemu ta opcja była długa.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym jak bariera została zniszczona.
No i mądrze zrobiłeś.
Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara.
Nie mów.
No, ciekawe.
Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
Pracuję niemalże przez cały dzień. Teraz każdy już o tym wie.
No. Nawet, nawet. Nie mają źle.
Dlaczego ty nie jesteś razem z Lee i jego najemnikami?
Ależ jestem, tylko że nie na farmie.
A.
Można powiedzieć, że zostałem tu wysłany na posterunek. Nie chcemy, aby statek odpłynął bez nas.
Oczywiście.
Dlaczego przybyłeś do miasta?
Um. No dobra, trochę tych dialogów jest, no i trochę zejdzie, no ale trzeba.
Muszę koniecznie porozmawiać z paladynami.
A czego od nich chcesz?
<laughs>
Posiadają potężny amulet zwany Okiem Innosa. Muszę go mieć.
Muszę!
I myślisz, że po prostu ci go oddadzą? Nigdy nie dostaniesz się do górnego miasta.
Wezmę je tylko siłą.
Znajdę jakiś sposób.
Jasne. Jeśli chcesz się przymilać mieszkańcom, albo zostaniesz chłopcem na posyłki w straży.
Mam lepszą... Mam lepszy pomysł. <laughs>
Mam jakiś wybór?
Na twoim miejscu udałbym się na farmę Onara i pogadał z Lee.
A może i to nie jest głupia rzecz?
Na pewno znajdziemy jakiś sposób, żeby dostać się do górnego miasta.
Głupi pomysł. No dobra. Mm, nie, no chyba wiemy o najemnikach. No najemnik to najemnik, no. Pracuje dla kogo jest zatrudniony, tak? <clears throat>
O jakim statku mówiłeś?
Stoi w porcie za klifami. Lee i paru jego ludzi bardzo chce się stąd wydostać. Ale to może trochę potrwać.
Trochę.
Dlaczego?
<laughs>
Lepiej zapytaj o to Lee, jeśli go spotkasz. Ma jakieś plany.
Mm. No, i tą opcję warto wybrać.
Jak dostanę się do gospodarstwa tego właściciela ziemskiego?
Mogę cię tam zabrać, jeśli chcesz.
No i skorzystamy z jego oferty.
I tak za długo się tu kręcę. W porcie zwykle nie ma straży, ale nie mogę zaryzykować wzbudzenia ich podejrzeń.
Będzie nam łatwiej. O rany, straszne to gardełko. Nie wiedziałem, że będzie tak się dawać we znaki. No dobra, od razu idziemy, nie ma już sensu dalej z nim
Dobra, chodźmy.
A więc ruszajmy.
gadać, ponieważ nic ciekawego się i nowego raczej nie dowiemy.
Chodź za mną.
Tego Melora ominę jeszcze, bo będzie chciał, chciał się z nami lać.
A jak już będziemy przykokszeni, może tak, żebym, że się wyrażę w ten sposób, to oczywiście się nim zajmiemy. A, i jeszcze jedna rzecz. Fu, czy kupować sobie skórzany pancerz? Nie wiem, dobra, obejdzie się bez niego. Mm, tak mam nadzieję. Ale w sumie, czekajcie. Oj, trochę to źle zrobiłem. Najpierw muszę zrobić sobie mieczyk, a dopiero potem mogę z nim ruszyć. Mam nadzieję, że ten Lares tam poczeka sobie chwilkę. Harald, no zwolnij troszkę może na chwilę ten swój kociołek. Harald. Już. <clears throat> No dzięki. Niestety taki jest uporczywy. Wyrobię sobie te kilka mieczy, może posprzedaję i nawet wezmę ten skórzany pancerz. On się chyba przyda. Nawet, bo będziemy musieli sobie jeszcze tam pochodzić, chociaż zdobędziemy szaty nowicjusza wkrótce. No nie wiem, jeszcze zobaczę. Ale miecz ten wykonany przeze mnie mi się przyda, bo będzie mi towarzyszył już później cały czas. Teraz potrzebuję kowadła. Harald!
To tylko gadanie.
Ależ zamyślony, ależ jakie skupienie. No dzięki ci. Dobra. Tutaj trzeba... Ja kiedyś za szybko robiłem te miecze i mi się coś bagowało, więc nie chcę tego powtórzyć, ale widzę, że Lares tam stoi, no to spokojnie, bardzo dobrze, cieszę się. Yy, robimy tych mieczyków. Trochę miałem tej stali, bo zdobyłem ją jeszcze od yy, przecież tego handlarza.
Czemu pojawić?
A kasa nam się przyda, bo przecież będzie potrzebna, żeby do, yy, wstąpić do klasztoru, tak? No to jak najbardziej musimy się jakoś spieniężyć.
Chcę sprzedać broń, którą wykułem.
Dobrze, daj to tutaj. Dobrze, oto twoja zapłata.
Siedem stówek, dobra. Na razie to starczy. Ja pierdolę. Sorry, ale... Ale, ale... W sumie siła nam się... Dobra, dziesięć siły nam się przyda.
Hej, ty!
Tamten mieczyk jest fajny i go założę sobie. Bo chciałem ten swój założyć.
Chcę być silniejszy.
Ale i tak będzie, będzie mi potrzebne to dwadzieścia siły. Znaczy to dziesięć jeszcze dodatkowe.
Już przyjdź, gdy...
Och, już nabrałem muskulaturę, super. Jak szybko się normalnie można wzmocnić. Ujo. Jedziemy teraz. Takim fajnym mieczykiem mamy kiepski, szeroki miecz. No ważne, że jakiś. Przynajmniej nie zardzewiały normalnie, bo to jest trochę porażkowe. <laughs> No to idziemy. Watras. O, dobrze, cichutko.
I zobaczył Adanos, że prysła równowaga między
No tak, chciałbym, żeby był cicho.
No to idziemy sobie. Z Laresem powinno być łatwiej przez pewien czas, no bo on niestety nie zaprowadzi nas do samego, yy, do samej farmy, tylko zostawi nas w połowie drogi i będziemy musieli sami jakoś się tam dostać. No ale przynajmniej przez ten kawałek będzie nam łatwiej, bo tu są wilczki i naprawdę jest kilka tych potworów, które no po co sobie trudzić normalnie się z nimi, skoro <clears throat> skoro można wykorzystać Laresa do tych czynów. A jak widzicie, exp idzie szczególnie, to jest pozytywne, że idzie na nasze konto. O, wilki widzę mają mięso, to dobrze. Nawet zapomniałem, że wilki mają mięso.
Chodź tu, bydlaku!
O, Lares, jaki agresywny, wszystko teraz nam zmiecie z powierzchni ziemi. Uuu, o co to za ściny dzikie? Chociaż ja, jest, ja się właśnie tak, coś mi się kojarzy, że właśnie w tym miejscu zawsze. To jest taki, takie miejsce ładowania właśnie się terenu. I taka sekunda, bam, że nam się przycina. Ognisty korzeń warto zbierać, ponieważ jest to, yy, no, przydatny, yy, przydatne zioło, ze względu na to, że yy, nawet chyba będzie nam potrzebne do pewnego questa.
Ostrzegano cię!
Szczaw królewski, który jest yy, dosyć rzadko spotykany, to trzeba...
Nie waż się nigdy więcej mnie atakować!
Yy, wow, kryt! To trzeba wiedzieć. <clears throat> Lares, taki słaby jesteś, że aż musisz się wypić. Coś wypić, bo krwiopijcy normalnie yy, cię zranili. O, to słabo coś z tobą. Kiedyś byłeś troszkę silniejszy, mi się wydaje. No ale tutaj też mm, pozbieramy sobie tych ziółek. On niech się zajmuje, a my sobie pozbieramy te grzybki, które są dla nas bardzo cenne, prawda? Krwiopijca nic nie ma, tak?
Nic tu nie ma.
No racja. Tutaj kolejny, no teraz może jeszcze jakby było tak, tak potwory były ustawione tak gdzieś w takiej yy,
To mnie kręci.
Niczego tu nie znajdę.
małej odległości od siebie, to by normalnie ciekawe, gdzie by Lares poszedł.
Chodź tu, bydlaku!
Ale na szczęście tak nie ma. No dawaj. Krwiopijca. Trzeba mu pomagać z tymi... Ale damage, kurde, on nie jest silny.
Niczego tu nie znajdę.
Trzeba... Znaczy... Myślę, że z takim cieniostworem to on miał nikłe szanse. Naprawdę. No ale taki jeszcze kretoszczur, no to ujdzie. Zresztą sprawdźmy się sami. Solo. O!
Ale my słabo, ale ja słabo walczę. O kurde. Żeby takie baty dostać od jakiegoś kretoszczura. Ja sobie tutaj pozbieram te itemki. Tu, tu jest sporo strzał, które może nam się jeszcze kiedyś przydadzą. Słyszę, słyszę jeszcze jakiegoś kretoszczura. One są chyba w tej jaskini. Yy, a nawet zajrzymy sobie do niej. Czemu by nie? Coś zawsze tam można znaleźć. Tak mi się przynajmniej kojarzy. Kwarcyt chyba jest potrzebny do jakiegoś, do tworzenia jakiejś runy, ale nie jestem, nie jestem pewny. No i ta runa, jeśli już to nie jest jakaś istotna, ponieważ yy, chyba ja nigdy jej nie używałem. Patelnia! O, to nawet przydałaby się nam wtedy dla tego żony, tego... Mm, jak on miał ten farmer? Na początku gry. Onar? Nie, <laughs> tfu, Onar, chciałbym. Yy, nieważne. Także się, no dużo jest tych strzał i tutaj jakieś złoto, takie pojedyncze sztuki. Wilczy kieł, o, ciekawe, ciekawe. Nie najgorszy, wymaga mało siły i... A zadaje takie w miarę obrażenia spore. Topór marynarski nie, to już jest dla nas za dużo. O, czekaj chwilkę. Smoła! Mm. Ale jej się chyba nawet nie da iść. Dobra, save'ik, tylko gdzie tutaj... O, jest. Gdzie ja tutaj mam najstarsze save'y? Już nawet nie pamiętam. <clears throat> Teraz... O! Oto bestia. Dobra, chyba, chyba mam na, nie, na nich taktykę. Ale ona się jednak nie sprawdza, bo i tak nas gryzie ten kretoszczur, no ale trudno. Jakoś przeżyjemy z tymi obrażeniami.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Ale jest tu mieszyk, no to już warto było nawet przyjść. No a trzeba ten tysiek wyłożyć dla tego klasztoru. To nie jest, no powiedzmy, wybór tej ścieżki, przyłączenie się do tej gildii nie jest takie od, od takie proste, przynajmniej nie jest tanie, bo trzeba naprawdę się dużo wysilić. A żeby zostać magiem, to kolejne kwestie trzeba wykonać. No i tak. Myślę, że niedługo uda mi się już wszystkie <clears throat> wstawić te odnowione odcinki z Gothica dwa, a potem ruszymy sobie powoli za Gothica trójkę. Ale to dopiero yy, po świętach. Yy, kiedy już... No wtedy po prostu zacznę tą serię. Jeszcze nie wiem dokładnie jak długo, to będziecie musieli jeszcze czekać, ale myślę, że będę chciał ją rozpocząć jak najszybciej. Tutaj są, tak, szczury. Lars niestety wszystko, co widzi w promilu normalnie kilometra, musi wybić.
Ej, Lares, gdzie ty jesteś? Aha, okej. Tylko może ja coś się podleczę. Ale mam dużo tego sprzętu, powiem wam, i to dobrze, bo... Um, roślina leczniczy może troszkę. Bo przynajmniej się go sprzeda i to zawsze będzie jakiś gold dodatkowy. A jego nigdy za mało, naprawdę. Bo mag niestety potrzebuje dużo mikstur y, many i no ciężko bez nich naprawdę y, jakoś sobie poradzić, no bo wiadomo, y, skille magiczne wymagają troszkę. Y, Lares, <clears throat> twoje I Q niestety, wow, znowu mam jakieś skoki klatek, dlatego wow, to ja zabiłem? Jej, super. Weź, to jest naprawdę koksiarz. <laughs> Koksiarz. Słowotwórstwo. Myślę, że teraz będę już tak płynnie wstawiał, ponieważ ee, nawet dzisiaj wstawię dwa odcinki chyba, bo wow.
A więc jesteśmy.
A tu już tutaj mnie zostawiasz?
Cóż, przez resztę drogi poradzisz sobie sam.
W tym polu?
Muszę wracać do miasta. Mam tam kilka spraw do załatwienia.
Ta, bo ci uwierzę.
Idź po prostu tą drogą. I pamiętaj, bądź twardy i nie daj sobie wcisnąć kitu, a wszystko pójdzie jak po maśle.
Aha. To tą drogą? Okej. No dobra, żartuję. Trzeba tutaj skręcić. I idziemy prosto i z górki. Tylko że tutaj jest, pamiętam, przy tym drzewie jest dużo grzybków, a przynajmniej dwa. <clears throat> Niestety. Nie no, cały czas do gardła daje mi się jeszcze we znaki. Znaczy ten katar. Szczególnie. Tutaj będą wilki. Uuu, uuu, i tego nie lubię, ponieważ one... One potrafią bić. Kurde, przecież teraz zapisałem właśnie na tym save'ie. No nieważne. Ach, najwyżej będzie już spalony. A da się pojedynczo? Dobra, o to mi chodziło. Skutek osiągnął, znaczy tak, cel osiągnąłem, ponieważ chciałem ich pojedynczo te wilki sobie wyciągnąć, bo wtedy o wiele są większe szanse, że wyjdziemy bez jakichś strat większych i no, będzie... O, i zaoszczędzimy eliksirów. Jaki kryt! Pięknie! Nie no, ten miecz mi się podoba, wiecie co? Zostawiłem go sobie. Yy, bo nawet nie wiedziałem, że on jest taki świetny. Yy, ognista pokrzywa, tak, przydadzą nam się. A od razu już się przygotowuję na te questy, na wykonanie takich innych questów. Yy, I może tak chciałbym sobie te krwiopijce jeszcze tutaj powybijać. Exp nam się na pewno przyda. Yy, jego nigdy za mało.
Ale pojedyncza krwiopijca, dobra, damy radę. O ile ta krwiopijca da nam normalnie cokolwiek zrobić. Znaczy, no, da się zabić. Haha. Uuu, nie, tak sobie nie będziemy pogrywać. Więc dałem się teraz trochę ubić, ale lepiej sobie y, pozbyć się tych krwiopijcy z łuku. Naprawdę jest to skuteczniejsze. Gwarantuję wam. O shit, to pielca to już nie chcę, bo sobie z nim nie dam rady. Ale krwiopijca jak najbardziej. Ale podejść, tak, dobrze, dobrze, pięknie. No i jak widzicie, trzy hity i krwiopijca pada, a jego jest naprawdę ciężko z, y, mieczem zabić, niestety. Przynajmniej teraz. To nie jest przyjemne. Chciałbym tak pojedynczo. O, o fajnie. Dobra, jak to przeżyję? Znaczy... No dobra, może przeżyję, ale no. Nie wyszło tak wszystko jak chciałem, ale dobra, jest w miarę okej. Zostały jeszcze nam wilki, a już widzimy pierwszą chatkę najemników, więc jesteśmy blisko. Uuu, ziele lecznicze, to znaczy już te zioła lecznicze poszły. Wszystkie zużyłem. <clears throat> No ale cóż. Jak chcemy zaoszczędzić miksturki, no to trzeba się poświęcić. O! Ale nie, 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 pojedynczo. Czemu dwa? O, pięknie. O to mi chodziło. Dobrze, dobrze. Tak, jest. Znaczy tamten wilk tak trochę nie ogarnął. Dobra, nie mo-, dobra. Trzeba atakować tak po prostu w przód i wtedy on nam nie, nie, nie naskoczy na nas. To jest najlepszy sposób na te, na te wilki. Uuu, no tak. Popisałem się. Dobra, muszę bardziej uważać. Haha, kolejny poziom, wow! Bardzo ładnie, dwadzieścia pięć punktów. Czwarty poziom, no to jest taki, no jeszcze mało, ale, ale będzie na pewno lepiej. Jeszcze te szczury są chyba, yy, atakują w grupach. No tak, niestety. Ale co to jest, jak one są na hita? Dla nas to jest żaden problem. Dobra, mięsko było. No i trzeba było zabrać też mięso ze szczura, ale ochyda. Czy tutaj są gobliny? Nie ma. Może się najemnicy już ich pozbyli. Yy, gobliny pozbyli? No nieważne. Tutaj mamy Bustera, przyda się zapis i może się uleczę najpierw. <laughs> Mm.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Tam mam topielca, ale nie wiem, czy dałbym mu radę. No więc na razie sobie go zostawimy. Dobra, to na ósmym, teraz tutaj. Później na dziewiątym, żebym pamiętał. <laughs>
Nie wiem, Co my tu mamy?
Buster, co tam?
Czy ja cię nie znam?
A może?
A kto pyta?
Jestem Buster, jeden z najemników Lee.
O!
I lepiej zachowuj się grzeczniej, bo inaczej zbierzesz cięgi.
O!
Dobra, czego tu szukasz?
Chcę walczyć. Nie, szkoda, że nie ma takiego tekstu dialogowego. <clears throat> Nie twój interes. A, agresywnie zacznijmy.
Nie twój interes.
Nikt tak do mnie nie mówi, robaku.
<laughs>
Myśl...
O, skróciłem dialog, a ja chciałem wyjąć miecz wcześniej, haha. Ale tak. Na szczęście Buster jest y, bardzo prostym przeciwnikiem i jeśli...
No, dołóż mu!
Znaczy, on nie ma żadnych umiejętności walki mieczem.
Niech ma czego chciał.
Jeśli będziemy się dobrze bronić, a nie tak jak ja,
No, dołóż mu! Oj! To musiało boleć.
to na pewno dacie sobie z nim radę.
Broń się!
Prosty atak w przód i, i obrona.
Nie daj się!
I to jest przepis na Bustera. Jak widzicie,
Oj! To musiało boleć.
jesteśmy... Wtedy mamy wygra- zwycięstwo zagwarantowane.
Nieźle.
Ten najemnik będzie y, raczej się nie rzucał do nas. Mamy siedemnaście sztuk złota. Y, no i to nam się przyda, ponieważ damy mu jeszcze piątaka. Uuu, nie wiem, czy się za niego brać.